Odbędą się trzydzieste piąte Dni Ziemi Sianowskiej. Piątek i sobota. Już teraz zapraszamy na Stadion Miejski w Sianowie. Jak zwykle dużo atrakcji i dla najmłodszych, bo i Wesołe Miasteczko, i zjeżdżalnie, i oczywiście dla dorosłych, bo oprócz tego, że będzie można coś zjeść, przede wszystkim będziemy mieli świetne koncerty, ale żeby było śmieszniej, dodatkowo w sobotę przewidujemy potyczki na wesoło. Kiedyś to były potyczki sołeckie, więc żeby nie mówić wszystkiego, musicie Państwo być z nami w piątek, w sobotę, a w czwartek w kinie drugi raz organizujemy turniej wiedzy o gminie, konkurs wiedzy o gminie i mieście Sianów. Najlepsza moim zdaniem impreza na Pomorzu Środkowym w czerwcu, drugiej takiej nie ma, zresztą kolejny raz, więc to jest niemało organizatorów i ci, którzy są za mną, choć to nie są wszyscy, warto powiedzieć im wszystkim za ciężką pracę. To osoby związane z Gminną Organizacją Turystyczną, z Sianowskim Centrum Wiedzy. Warto powiedzieć bardzo, bardzo dziękuję. Też dziękuję za wsparcie wielu naszym partnerom, którzy współfinansują to wydarzenie. Dzięki temu ten budżet, choć oczywiście finansowany, finansowany jest przede wszystkim z budżetu samorządowego, to wsparcie, bez tego wsparcia pewnie takie wydarzenie jak trzydzieste piąte Dni Ziemi Sianowskiej nie mogłoby się odbyć. Więc serdecznie wszystkich Państwa zapraszamy już na ten piątek, już na tą sobotę.
Przede wszystkim chciałam, tak jak już szef wcześniej powiedział, podziękować wszystkim tym, którzy są za moimi plecami, którzy od samego początku działają, bo taka organizacja Dni Ziemi Sianowskiej to jest cała logistyka związana z, ze sceną, z toaletami, z ochroną, z bezpieczeństwem, z medykami. Tak więc tych podpunktów na checklist, żeby to wszystko zrobić poważnie, no to mamy dosyć sporo i ci ludzie za moimi plecami są za to odpowiedzialni. Każdy ma swoją działkę do wykonania. Czekamy z utęsknieniem na szesnastego siedemnastego czerwca. Tu na stadionie zaczną się dziać rzeczy wielkie. Gwiazdy już popotwierdzały swoje przyjazdy, też na nich czekamy. Mam nadzieję, że będzie to wspaniały czas do rodzinnego spędzania wolnego czasu. Chcielibyśmy poprosić wszystkich o przestrzeganie naszych zasad, które wprowadziliśmy od wielu lat. Nie wprowadzamy na teren stadionu żadnego szkła, bo po naszej imprezie też tu bawią się dzieci, ćwiczą sportowcy i naprawdę by przykro by było, gdyby w murawie zostały jakieś niepotrzebne odłamki, a dla naszego bezpieczeństwa nie przynosimy żadnych narzędzi ostrych, żadnych narzędzi wybuchowych. Będziemy to oczywiście sprawdzać na trzech bramkach wejściowych na terenie stadionu. Mamy dosyć sporą liczbę służb policyjnych, dosyć sporą liczbę służb ochrony, tak więc mamy nadzieję, że całe rodziny z tymi dziećmi od najmłodszych lat do najstarszych będą czuć się bezpiecznie na terenie Stadionu Miejskiego w Sianowie. Także chcielibyśmy serdecznie pogratulować i podziękować wszystkim tym, którzy się włączyli w naszą organizację Dni Ziemi Sianowskiej i widać ich na belce naszego plakatu. To są osoby, które już ponad dziesięć lat są razem z nami i rokrocznie wspierają nasze działania. Naszym takim gorącym punktem są te imprezy, które są oparte na naszej corocznej działalności. To są potyczki na wesoło. Kiedyś były potyczkami na sołeckimi, stały się na wesoło. Biorą w nich udział organizacje pozarządowe formalne i nieformalne, które zgłaszają się w grupach sześcioosobowych. Mamy już pełen skład. Tak więc walka będzie tutaj na stadionie w, w sobotę o godzinie szesnastej. Oprócz tego występy naszych dzieciaków z Sianowskiego Centrum Wiedzy, z sekcji wokalnej, z sekcji instrumentalnej. Oczywiście nie mogło zabraknąć klubu Karate Buru, który także zaprezentuje się w swojej wyśmienitej formie. No i oczywiście moc atrakcji kół gospodyń wiejskich, organizacje pozarządowe, sianowscy harcerze, ale żeby to wszystko zobaczyć, to po prostu trzeba tu do nas przybyć. szesnastego siedemnastego czerwca serdecznie zapraszamy. W tym roku mamy wspaniały, wspaniały wybór gwiazd, który zagości na terenie stadionu. W piątek wyśmienita Natalia Kukulska, która jest od lat na polskiej scenie muzycznej. Chyba znają każdy. E, oprócz tego Organek, e, bardzo dobre męskie brzmienie z dobrą nową płytą. To mamy, to są dwa koncerty piątkowe. W sobotę serdecznie zapraszamy na dwa koncerty chilloutowe. Jeden Messiah, który nas popłynie w dobre brzmienie, popłyniemy w dobre brzmienie i w dobry nastrój. No i gwiazda e, soboty, dwudziesta pierwsza zero zero, Agnieszka Chylińska ze swoją najnowszą płytą w Sianowie. W związku z tym, że Sianowskie Centrum Wiedzy prowadzi od wielu, wielu lat kino. Kino się rozwija, ma przed sobą ogromny wachlarz perspektywiczny. Tak więc nawiązaliśmy współpracę z kapelą filmową i kapela filmowa to zespół pięciu muzyków, ludzi, którzy na co dzień pracują w kinach w całej Polsce. Jedna pani jest z dystrybucji T V P, reszta prowadzi kina tak jak my. Oni się zebrali, aby śpiewać piosenki filmowe, wykonują to w sposób fantastyczny. W związku z tym zaprosiliśmy ich do nas w ramach swojej współpracy. Kapela filmowa, sobota, godzina osiemnasta.
Potyczki na wesoło to niezmiennie od wielu lat atrakcja, która przyciąga bardzo wiele osób, które lubią konkurować ze sobą, lubią rozgrywki. Ale oczywiście, tak jak nazwa mówi, na wesoło. Konkurencje są tak dobrane, że wszyscy, którzy znajdą się w, zespo- w zespołach, a zespołów jest sześć, sześć, sześć drużyn, sześcioosobowych, Mają szansę na rozmaite konkurencje, które nie wymagają jakichś specjalnych zdolności sportowych. Są przewidziane w taki sposób, żeby każdy mógł wziąć w nich udział. Mamy komplet, z czego się bardzo cieszymy, komplet drużyn. Wiemy, że przygotowują się, jeśli chodzi o stroje, przygotowują też osoby, które będą im kibicować. Zapowiada się naprawdę fajna, fajne, wesołe rozgrywki. Przewidziane są też nagrody. Nagrody są dosyć ciekawe, ponieważ są to nagrody pieniężne. tysiąc złotych, osiemset złotych i pięćset złotych za pierwsze trzy miejsca, ale też każdy z uczestników otrzyma pamiątkowy upominek. Niemniej jednak najważniejsze są ta radość oraz chęć uczestniczenia i wspólnej zabawy podczas Dni Ziemi Sianowskiej. Serdecznie zapraszamy Państwa do wspólnego kibicowania wszystkim drużynom.
Zapraszamy!